Rodzaj drzewa lub krzewu. Znanych jest 246 gatunków. Średniej wielkości drzewo osiągające do 21 metrów wysokości w stanie naturalnym. Szybko rosnące, przyrost roczny to około 1 metra. W naszym klimacie osiąga od 10 do 15 metrów wysokości. Bardzo rzadko występuje w stanie naturalnym, chociaż w naturalnym środowisku można je spotkać w Azji Wschodniej oraz w obu Amerykach. Uprawiana jest głównie w Chinach. Gatunek ten został odkryty przez Irlandczyka, niejakiego Augustin Henry, w 1885 roku w Syczuanie. Często mylona jest z innym gatunkiem. Istotnymi różnicami obu gatunków są młode pędy pokryte włoskami, natomiast w tym drugim są one nagie. Kolor drzewa na młodszych pędach jest szaro-żółty. Owocostany są spłaszczone. Czy już wiecie, o czym mówię? Myślę, że każdy się domyślił. Kochani, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku i jak ktoś może, to proszę o wsparcie kanału. Wszystko jest w opisie do filmu, więc warto tam zerknąć. Zostańcie ze mną, bo zaraz dalsza część mega dawki wiedzy na ten temat. Zapraszam! Jak się już pewnie domyślacie, dzisiaj jest mowa o magnolii lekarskiej, Magnolia officinalis, która uprawiana jest dla leczniczych pąków i kory. W Chinach mówi się na nią Hou Po lub Hou Pu. Na pewno źle wymawiam, jeśli tak, to bardzo za to przepraszam. Ale wracając do tematu. Magnolia jest średniej wielkości drzewem. Zdarza się jednak, że dorasta do dużych wysokości. Przyrasta, tak jak zresztą na wstępie już mówiłam, prawie metr w ciągu roku. Można powiedzieć, że jest mrozoodporna, bo wytrzymuje do minus 25 stopni. W naszym klimacie dorasta do około 10-15 metrów, więc nie jest jakimś ogromnym drzewem. Ze znanych mi miejsc można ją spotkać na pewno w Arboretum w Rogowie. Tam na pewno ją widziałam. Jak wcześniej wspomniałam, zainteresowanie magnolią jako lekiem sięga oficjalnie roku 1885, ale była stosowana już dużo wcześniej. Chińczycy rośliny lecznicze stosują przecież od wieków z powodzeniem. Dla Europejczyka magnolia kojarzy się zazwyczaj z kwiatami kwitnącymi na wiosnę i tylko jako roślina ozdobna. Jednak warto pochylić się ciut bardziej nad tym drzewem i jego właściwościach, które są bardzo, bardzo ciekawe. Sama do niedawna tak naprawdę nie wiedziałam, że magnolia może być przydatna w tak wielu przypadłościach. W lecznictwie wykorzystuje się korę i pąki magnolii, ale także same kwiaty, które szczególnie znaczenie mają dla przemysłu perfumeryjnego. Jednak my skupimy się, przynajmniej na początku, na stricte leczniczym zastosowaniu. Wiecie, skąd pochodzi nazwa tej rośliny? Otóż nazwa rodzaju magnolia pochodzi od nazwiska Pierre Magnola, francuskiego botanika żyjącego na przełomie XVII i XVIII wieku. W chińskiej tradycji te piękne, dorodne białe lub różowe kwiaty o przecudnej woni symbolizują energię kobiecą. Drzewo magnolii jest po prostu symbolem drzewa życia. Znalazłam taki fajny cytat. Stań pod błyszczącym zielonym baldachimem południowej magnolii w pełnym rozkwicie, a będziesz oszołomiony pokazem setek silnie pachnących kwiatów w kolorze kości słoniowej. Każdy wielkości filiżanki od herbaty. John Hopkins. Wśród wielu odmian najistotniejsze są dla nas dwie odmiany, a mianowicie pierwsza to tutaj omawiana magnolia lekarska, natomiast drugą, którą rzadziej się stosuje, jest magnolia czerwonokwiatowa. W liściach, kwiatach i korze znajduje się ponad 250 związków, które są istotne dla medycyny. Ostatnio naukowcy jednak częściej przyglądają się dwóm związkom, które przyciągnęły ich uwagę. Są to honokiol i magnolol, które stwierdzono, że są ponad 1000-krotnie silniejsze od witaminy E. Są to związki fenolowe, ale oprócz tego mamy też kilka innych substancji bardzo ciekawych, m.in. alkaloidy, które stanowią około 1%, przynajmniej w korze, olejki, izomery, trans i cis, syringin i związane z nim glikozydy, lotusinę, nornuciferinę, reticulinę, roemerinę, lirinidinę, nandigerinę, anonainę, rutynę, kwas olejnowy, stearynowy, linolenowy, cytral, cyneol, witaminę C, nielotne oleje, seskwiterpeny, magnoflorin, selen, garbniki. A właściwości? No te są naprawdę mega. Ale zanim do nich przejdę, muszę wyjaśnić pewną kwestię. Otóż niektórzy zwrócili mi uwagę, że większość roślin opisywanych przeze mnie jest prawie na wszystko. Kochani, pamiętajcie, że wiele związków czynnych ma szerokie spektrum działania, a cały nasz organizm jest powiązany i jeśli działamy na jeden narząd, to tak naprawdę oddziałujemy też na inne. I tak samo mamy w roślinach. Niektóre, owszem, wykazują działanie tylko na jeden konkretny układ, ale jednak większość roślin nie ma bardzo zawężonego działania i w mniejszym lub większym stopniu działają też na resztę układów w naszym organizmie. Moje odcinki piszę na podstawie badań i artykułów naukowych, które można znaleźć na polskich i zagranicznych portalach medycznych, ale też i w książkach. Dlatego też odcinki powstają bardzo powoli, bo staram się, abyście dostawali jak najrzetelniejsze informacje. Ale wracając do naszej magnolii i jej właściwości, do których udało mi się dotrzeć, to przede wszystkim są to przeciwzwyrodnieniowe, przeciwzapalne, antyarytmiczne, przeciwpłytkowe, przeciwnowotworowe, tutaj hamują angiogenezę, antyoksydacyjne, przeciwdrobnoustrojowe, przeciwgrzybicze, przeciwzakrzepowe, przeciwbólowe, neuroprotekcyjne, przeciwcukrzycowe, nefroprotekcyjne, przeciwbakteryjne, zwłaszcza w obrębie jamy ustnej, kardioprotekcyjne, hepatoprotekcyjne, przeciwskurczowe, afrodyzjakalne, moczopędne, wykrztuśne, hipotensyjne, antyseptyczne, pobudzające apetyt, antyhistaminowe, napotne, przyspieszające gojenie się ran. Magnolia poprawia funkcjonowanie układu sercowego i neurologicznego, obniża ciśnienie krwi, zwiększa elastyczność naczyń krwionośnych, zwiększa odporność. Surowcem leczniczym są pąki kwiatowe, liście, nasiona oraz kora. Kora jest aromatyczna, o ostrym smaku. Kiedy warto zastosować i w jakich dolegliwościach? Przede wszystkim bolerioza, ponieważ hamuje enzymy, czyli metaloproteinazy, aktywujące krętki boleriozy. Przy neuroboleriozie, przy udarze mózgu, jako pomoc w dochodzeniu do siebie oczywiście, przy padaczce, depresji. Tutaj powinna być stosowana dzienna dawka w zależności od wagi pacjenta. Dla osoby o wadze 68 do 79 kg jest to od 160 do 330 mg. Dla osoby o wadze 90 do 112 kg dawka wynosi 220 do 440 mg. Dla osoby o wadze od 113 kg dawka to 270 do 550 mg. Oczywiście dawki dotyczą preparatów standaryzowanych, gdzie zawartość magnololu i honokiolu mieści się w granicach od 1 do 10%. Magnolia będzie też przydatna przy cukrzycy. W tym wypadku magnolia skutecznie obniża poziom cukru we krwi, ale przy tym nie wpływa na wzrost tkanki tłuszczowej. Przy otyłości sprzyja redukcji tkanki tłuszczowej, a przy tym ładnie przyspiesza przemianę materii. Przy paradontozie redukuje liczbę bakterii w jamie ustnej i tym samym zapobiega lub jeśli już jest, wspiera jej leczenie. Przy nowotworach. W tym wypadku ciągle trwają liczne badania nad honokiolem, który w patologicznych zmianach nowotworowych indukuje apoptozę, czyli innymi słowy naturalny proces śmierci komórkowej. Korzystne działanie honokiolu naukowcy podczas badań zauważyli w przypadku raka okrężnicy, prostaty, piersi, płuc i pęcherza. Magnolia również będzie pomocna przy astmie, przy miażdżycy, menopauzie. Tutaj jednak nie należy łączyć preparatów magnolii z magnezem, gdyż mogą się nasilić objawy menopauzy. Natomiast korzystne jest połączenie z wapniem i witaminą D3. Przy arytmii serca honokiol zmniejsza strefę zawału, migotanie komór i czas trwania częstoskurczu. W chorobach wątroby honokiol ma zdolność odwracania skutków alkoholowego stłuszczenia wątroby. Natomiast magnolol zmniejsza uszkodzenie wywołane przyjmowaniem paracetamolu, Alzheimerze i zaburzeniach pamięci, przy rozedmie płuc, przy utracie apetytu, przy ostrych napadach kaszlu, przy zapaleniu oskrzeli, biegunce, zaburzeniu układu pokarmowego, artretyzmie i reumatyzmie, w wzdęciach i w nadmiernych skurczach i bólach brzuchu. Ciekawym sposobem używania magnolii polega na aromaterapii, ponieważ magnolia posiada ogromne ilości olejków eterycznych, jest doskonałym lekiem dzięki temu i tak przy delikatnym wdychaniu tego słodkiego, pięknego zapachu możemy wyregulować sobie ciśnienie krwi, złagodzić bóle głowy, rozszerzyć naczynia krwionośne i przyspieszyć przepływ krwi. Stare chińskie podania podają, że ten zapach jest doskonałym afrodyzjakiem i wzmacnia libido, kojąc przy tym układ nerwowy i niwelując rozdrażnienie. Jest jednak jedno ale. Mimo iż magnolia ma cudowny, słodki zapach, nie powinniśmy jej mieć w pobliżu sypialni czy na biurku, ponieważ długie i intensywne wdychanie ma działanie odwrotne, czyli będzie wywoływać migreny, zawroty głowy, będzie powodować dużą drażliwość i zmęczenie. Kolejnym sposobem przyjmowania magnolii jest przygotowanie herbatki z kory magnolii i popijanie jej w trakcie posiłków, ponieważ składniki są dobrze rozpuszczalne w tłuszczach, co ułatwi ich przyswojenie. Oprócz tego dodać do takiej herbatki można imbir i dodatkowo pinelię trójlistkową, dlatego że obie rośliny wspierają i wzmacniają antydepresyjne działanie magnolii, a także przeciwdziałają zaburzeniom poznawczym przez zwiększenie serotoniny w mózgu. Magnolię można też wykorzystać w kosmetyce. Jak wcześniej wspomniałam, jest ona cennym surowcem dla perfumiarzy, ale oprócz tego ma też inne zastosowanie. Obecnie magnolię znajdziemy już w szerokiej gamie produktów kosmetycznych, takich jak balsamy do ciała, kremy, wody toaletowe, szampony, mydła. Jednak warto i oczywiście bardziej polecam zastosowanie magnolii w kosmetykach stworzonych przez siebie lub kogoś zaufanego, kto ma doświadczenie w robieniu naturalnych kosmetyków. Podstawowym domowym wykorzystaniem, które może każdy zrobić, to po prostu wywary, które sprawdzą się doskonale jako okłady czy toniki, albo ziołowy dodatek do kąpieli. Takie odwary warto wykorzystać, kiedy mamy problemy z trądzikiem różowatym, blaknącą skórą, suchym i wrażliwym naskórkiem, skłonnym do alergicznych wysypek, z chorobami grzybicznymi, z wypadającymi osłabionymi włosami, z łupieżem i swędzeniem skóry głowy, z cieniami pod oczami. Nalewki możemy też wykorzystać do odkażenia skóry podrażnionej, na której jest już jakieś owrzodzenie, ranki, ropnie, wypryski. Wyciąg z płatków ma właściwości silnie nawilżające, wygładzające oraz przeciwrodnikowe, zapobiegając starzeniu się skóry. Również wyciąg z kory wiąże wolne rodniki. Niestety mamy też interakcje z niektórymi substancjami i lekami. Dlatego przyjmując preparaty z magnolią czy pijąc herbatkę, pamiętajmy, aby nie brać leków uspokajających z grupy barbituranów oraz amobarbital, butabarbital, mefobarbital, pentobarbital, fenobarbital, sekobarbital, klonazepam, diazepam, lorazepam oraz benzodiazepin, ponieważ spotęgujemy działanie nasenne i uspokajające magnolii, a także nie mogą jej spożywać osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe czy leki steroidowe, nie mówiąc oczywiście o kobietach w ciąży czy karmiących, bo w tej grupie jest mała ilość ziół, które są bezpieczne. Należy pamiętać też, żeby odstawić wszelkie preparaty z magnolią przed zabiegami chirurgicznymi, co najmniej na 14 dni przed planowanym zabiegiem. Po pierwsze, ze względu na to, że zwiększy ona działanie znieczulenia, a dodatkowo, jak już się obudzimy, możemy odczuwać silne bóle głowy i zawroty po środkach zwiotczających mięśnie, które są podawane podczas zabiegów. Magnolii nie należy przyjmować równocześnie z ziołami takimi jak tatarak kalifornijski, kocimiętka, chmiel, dereń jamajski, kawa, ziele dziurawca, jarmułka, waleriana, arcydzięgiel, goździki, danshen, czosnek, imbir, miłorząb, żeńszeń, kasztanowiec i koniczyna czerwona. W medycynie chińskiej, jak i w medycynie japońskiej, czyli kampo, magnolię możemy spotkać w mieszance o nazwie Banxia Houpu, tutaj mówimy o medycynie chińskiej, a także znajdziemy ją w mieszankach japońskich typu Hange Koboku Do, składającej się z 5 ekstraktów, oraz Saiboku Do, która składa się z 10 ekstraktów. Mieszanki te stosowane są głównie w leczeniu depresji, nadpobudliwości, poprawy jakości snu oraz zmniejszenia niepokoju. A, i zapomniałabym, magnolii nie łączymy w żadnym wypadku z żadnymi napojami wyskokowymi na bazie alkoholu, więc na czas stosowania odstawiamy wszelkie tego typu napoje, bo spotęguje one uspokajające i usypiające działanie magnolii. Podstawowa sprawa, preparaty standaryzowane zwłaszcza, najlepiej pić na noc, przez jej działanie nasenne. Mówimy tutaj o silniejszych ekstraktach, bądź oczywiście dawkach leczniczych. Jeśli ktoś ma magnolię lekarską i chciałby sam zrobić dla siebie preparat, to najlepszym momentem na pozyskanie kory i gałązek przypada na okres października i listopada lub wczesną wiosną. Należy korę dokładnie wysuszyć, pokruszyć. Z kory można też przygotować nalewkę na alkoholu 70% w proporcji 1 do 5 według ogólnych zasad, czyli jedna część ziela i 5 części alkoholu, które zalewamy na 14 dni, po czym przefiltrujemy i przelewamy do szczelnych, ciemnych buteleczek. Przyjmujemy takie naleweczki 5 ml 3 razy dziennie. Natomiast z sproszkowanej kory przyjmujemy 3 gramy dziennie przez okres od 3 do 6 miesięcy. W tym czasie powinny ustąpić objawy. Dla działania antyhistaminowego czy dla osób cierpiących na astmę różne źródła sugerują, aby takie osoby sięgnęły po herbatkę o nazwie Saiboku Do, której składniki mają właściwości podobne do środków sterydowych, ale bez skutków ubocznych, takich jak przy sterydach. Oczywiście jest to mocne uproszczenie dla tego tematu.
Warto zainteresować się jakimiś dokładniejszymi badaniami naukowymi, do czego oczywiście zachęcam. Wcześniej wspomniałam też, magnolie, a właściwie kwiaty, a jeszcze właściwiej pąki kwiatowe można stosować w kosmetyce, jak i do spożycia. Nie spotkałam na swojej drodze do tej pory przetworów z magnolii i nie miałam okazji próbowania, ale są osoby, które wykorzystują regularnie. I tak grzebiąc po internecie i nie tylko w poszukiwaniu jak największej ilości informacji, trafiłam na kilka ciekawych przepisów. Na przykład na płatki magnolii w zalewie octowej, czy syrop z płatków magnolii, różne nalewki na winach, czy na czystym alkoholu. Przepisy będą w kolejnym filmie, ponieważ nie chcę, żeby ten film trwał bardzo, bardzo długo. Na zakończenie taka mała uwaga. Magnolia wymaga starannego użytkowania, gdyż niektóre składniki w jej składzie są toksyczne, ale w małych dawkach ma korzystny wpływ na organizm. Dlatego trzeba pamiętać o umiarze. Podsumowując, warto sięgnąć po magnolię, jeśli mamy ją w zasięgu ręki. Inne gatunki, oprócz opisanego w tym filmie, podejrzewam, że też będą mieć podobne działanie, lecz dużo słabsze. Warto upewnić się, do jakiej magnolii mamy dostęp, a może ktoś ze znajomych ma właśnie taką tą leczniczą. Jej właściwości niosą dla organizmu człowieka wiele pożytku. Od wyciągania nas z chorób i ułatwiania dojściu do zdrowia, poprzez pielęgnację naszej skóry, włosów, paznokci, aż po nadanie nam pięknego zapachu. Więc nic tylko uzupełniać naszą spiżarkę o domowe nalewki, susz, herbatki, aż po przetwory. Jednym słowem, magnolia jest mega i jak każdy preparat roślinny, pamiętajmy jednak o umiarze i rozwadze, bo nic nie jest trucizną i wszystko jest trucizną i tylko dawka czyni truciznę. Tak wiem, przynudzam już z tym tekstem, ale pamiętajcie, rozwaga i uważne stosowanie.
Dziękuję za oglądnięcie kolejnego odcinka. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Będę mega, mega wdzięczna. Wiedząc, że Wam się podoba to, co robię, dostaję powera do nagrywania dalszych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!